Jesteś wspólnikiem jednoosobowej spółki z o.o., partnerskiej, jawnej, komandytowej. Nie wiem, czy słyszałeś, że szykują się zmiany w zakresie ubezpieczeń społecznych. To jest Twoich składek ZUS. Nazywam się Katarzyna Kalata, jestem prawnikiem, przedsiębiorcą. Wytłumaczę Ci, co Cię czeka po zmianach. W tym momencie, jeżeli prowadzisz spółkę z o.o. albo spółkę jawną czy partnerską, masz możliwość zawieszenia działalności spółki i za ten okres nie odprowadzasz składek. Oczywiście musisz spełnić niektóre formalności, to jest na przykład zgłoszenie wniosku do KRS. Takie zawieszenie możesz dokonać na czas od miesiąca do 24 miesięcy. Jednak po zmianach zmieni się definicja tytułu do ubezpieczenia społecznego. Co to oznacza? Oznacza to, że będziesz obowiązkowo podlegał ubezpieczeniom od dnia zawarcia umowy spółki albo od dnia wpisania do KRS-u do momentu wykreślenia. Co to oznacza dla Ciebie? Fakt zawieszenia działalności nawet w okresie covidowym nie spowoduje, że nie będziesz musiał odprowadzać składek. De facto zawieszenie działalności stanie się fikcyjną możliwością dla Ciebie. Ale jeżeli chodzi o podatki, nadal sytuacja będzie bez zmian. Jeżeli interesuje Cię prawo pracy, ubezpieczenia społeczne, sprawy ZUS, bądź z nami na bieżąco. Katarzyna Kalata, HR LEX.